Cześć, z tej strony Wierzba. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Krwawe Ścieżki. Na samym początku chciałbym ostrzec, że w podcaście mogą pojawić się drastyczne i dość szczegółowe opisy. Czy zdarzyło Wam się kiedyś mieć jakieś hobby? Coś, co całkowicie Was pochłaniało albo dalej pochłania? Pewnie tak. A czy kiedykolwiek kogoś podziwialiście i byliście jego ogromnym fanem? Stawialiście go za wzór? Może byli to jacyś sportowcy, aktorzy, muzycy. Zapewne też się Wam zdarzyło. Może nawet teraz macie jakiegoś swojego idola. Często stawiamy sobie za wzór wartościowych albo utalentowanych ludzi. Chcemy być tacy jak oni. Chcemy być w czymś dobrzy, czy to w sporcie, czy w sztuce, czy po prostu chcemy być tak szlachetni jak oni. Uciekamy w ten świat fantazji. Marzymy o tym, kim moglibyśmy być. Na świecie są też niestety ludzie, którzy za wzór wybierają sobie zupełnie inne osoby. Takie, które nigdy nie mogłyby być gloryfikowane przez większość społeczeństwa. W historii wielu seryjnych morderców inspirowało się innymi zabójcami. Tak samo jak nasz dzisiejszy antybohater. On za swój niedościgniony wzór postawił sobie dwóch znanych seryjnych morderców. Pierwszym z nich był ten chyba najbardziej na świecie rozpoznawalny. Kuba Rozpruwacz. Swoją drogą odsyłam Was do przesłuchania pierwszego odcinka mojego podcastu. Właśnie tam dość szczegółowo omawiam sprawę Kuby Rozpruwacza, opisując jego zbrodnie i przedstawiając kilku podejrzanych. Drugim mordercą, którego postawił sobie za wzór, był też dość znany, na pewno środowisku słuchaczy True Crime, Peter Sutcliffe, znany szerszej publiczności jako rozpruwacz z Yorkshire. Także sami zauważacie, że nie są to raczej persony godne zaufania. Nasz dzisiejszy morderca, Anthony Paul Arkwright, uważał jednak inaczej. Postawił on sobie ambitne zadanie osiągnąć taki rozgłos jak jego idole. Stwierdził, że pewnego dnia stanie się kolejnym seryjnym mordercą, o którym będzie głośno. Tak ogromnego rozgłosu może nie uzyskał, ale jego zbrodnie na pewno zostały przez świat zauważone. Jesteście gotowi? Wchodzimy na krwawe ścieżki. Anthony Paul Arkwright przyszedł na świat w 1967 roku w Wath upon Dearne, jako piąte dziecko w dość biednej rodzinie. Od najmłodszych lat doświadczała go tragedia. Matka pozbyła się ich, gdy miał zaledwie 2 lata. Tym samym Anthony trafił do domu dziecka. Przez kilkanaście następnych lat odwiedzi kilka z nich. Nie był najlepszym uczniem. Miał ogromne problemy z przyswajaniem wiedzy. Ponadto sprawiał też duże problemy wychowawcze. Kilkukrotnie go aresztowano. Został również umieszczony na 30 miesięcy w zakładzie poprawczym.
Niestety nic go to nie nauczyło. Po wyjściu dalej kradł i przeprowadzał rozboje. Zdarzyło mu się też podpalać różne rzeczy. Ostatecznie dostał wyrok pół roku pozbawienia wolności. Podczas odsiadki i w przerwach na wolności bardzo dużo czasu przesiadywał w bibliotece. Można by pomyśleć, że chciał się czegoś nauczyć. Jednak on nie czytał publikacji naukowych. Anthony'ego zajmowało głównie czytanie książek i szczegółowych artykułów o swoich idolach. Wtedy też prawdopodobnie zaczął chcieć być jak oni. Osobom, które znał, mówił, że kiedyś osiągnie taką sławę jak ci dwaj. Oczywiście nikt nie traktował wtedy tych gróźb poważnie. Gdy miał 21 lat, przeprowadził się na Denman Road. Tam też poznał swoje dwie przyszłe ofiary. Raymonda Forda, starego nauczyciela i alkoholika, i Marcusa Lowe'a. Nie był niestety zbyt dobrym sąsiadem. Często zdarzało mu się rzucać czym popadnie w okna pobliskich domów, a w skrzynkach na listy umieszczał psie odchody. Udało mu się także zdobyć pracę. Został zatrudniony na złomowisku w Mexborough. Miał jednak ogromne problemy z alkoholem. Był uzależniony, dużo pił. Często był tak pijany, że nie trafiał do pracy albo po prostu nie przychodził do niej, bo mu się nie chciało. Dopuszczał się też kradzieży. W sierpniu 1988 roku włamał się do domu swojego sąsiada Raymonda i zabrał z niego mikrofalę i zegar. Raymond, mając podejrzenia, że to Arkwright, zgłosił wszystko na policję. 26 sierpnia młody chłopak zostaje zwolniony z pracy. Pracodawca nie mógł już dłużej pozwolić na wybryki Anthony'ego. To właśnie to zwolnienie wyzwoliło w nim ogromne negatywne emocje. Tego samego dnia, około godziny 16:30, nie mając już nic więcej do stracenia, udał się na działkę swojego dziadka. Od dawna podejrzewał, że tak naprawdę jest on wynikiem kazirodczego związku jego matki z własnym ojcem i że jego dziadek Stanisław Pudoikas, mężczyzna pochodzący z Litwy, jest tak naprawdę jego rodzicem. Podejrzenia te były zupełnie bezzasadne. Jednak Anthony nie potrzebował żadnych dowodów. W tamtym momencie myślał już tylko o jednym. Gdy dostał się na działkę, ujrzał dziadka stojącego w ogrodzie. Zakradł się do niego od tyłu, wyciągnął nóż i przy jego pomocy zadał mu kilkanaście cięć, w tym kilka w szyję, które doprowadziły do rozcięcia tętnicy starca i niemal natychmiastowej utraty przytomności. Jeszcze żywego Stanisława zaciągnął do szopy z narzędziami stojącej na działce. Tam postanowił dokończyć swoją chorą fantazję. Znalazł ciężki młotek kowalski i z jego pomocą zarzucił głowę mężczyzny gradem potężnych uderzeń, ostatecznie miażdżąc ją. Kilkukrotnie uderzał też ciało ofiary metalowym prętem. Wszędzie było pełno krwi, a resztki zmiażdżonej głowy walały się po szopie. Nic sobie z tego nie robił.
Zmasakrowane ciało pozostawił w tym samym miejscu. Gdy wyszedł, udał się do domu dziadka. Morderstwo to było dla niego za mało. Postanowił jeszcze okraść swoją ofiarę. Gdy przeczesywał jego dom, został prawdopodobnie nakryty przez 73-letnią gosposię Elsę Cronadite. Nie chciał zostawiać żadnych świadków. Przy pomocy noża zadał jej kilkanaście ran kłutych. Następnie zabrał 3000 funtów oszczędności, jakie znalazł w domu, i udał się w pijacką podróż po pubach w Mexborough. Podczas jego alkoholowej wyprawy rozpowiadał różne dziwne rzeczy. Wtedy nikt nie traktował ich poważnie. Mówił między innymi, że na działkach popełniono morderstwo, a także wiele innych. Nie miał żadnych oporów mówić o popełnionej właśnie zbrodni. Oczywiście nie w pierwszej osobie. Nie mówił, że to on za coś odpowiada, ale opowiadał ludziom wszystko, tak jakby był świetnie poinformowany o morderstwie, które wydarzyło się w okolicy. Wielu traktowało to jako dziwne, szczeniackie, alkoholowe opowieści. Nikt za bardzo nie wiedział, czemu miały służyć. Kto normalny w sumie chwaliłby się, że wie o zbrodni, która wydarzyła się niedawno? W końcu postanowił wrócić do domu. Po drodze spotkał jeszcze jednego ze swoich sąsiadów, Neila Hirsta. Groził mu śmiercią. O ile Neilowi się upiekło, o tyle inny sąsiad nie miał tyle szczęścia. Około godziny 3:27 postanowił nie przerywać swojego szału zabijania. To wtedy cały nago, z założoną na głowę maską diabła, wszedł do domu Raymonda Forda, tego samego sąsiada, którego wcześniej okradł i który to zgłosił go na policję. Już kilkukrotnie groził mu śmiercią i teraz miało się to ziścić. Raymond był alkoholikiem. Anthony od dawna nim gardził i za każdym razem bez skrupułów to okazywał. Przy pomocy noża zadał mężczyźnie prawie 500 cięć. Ciało było totalnie zmasakrowane. Po wszystkim wrócił do siebie i zaczął zmywać z siebie krew. Rano, koło godziny 7, do jego drzwi zapukała policja. Przyszli w sprawie Raymonda Forda. Jednak nie chodziło o morderstwo, a kradzież, jakiej dopuścił się Anthony. Szkoda, że policja nie zapukała pierw do sąsiada. Może wtedy jego ostatnia ofiara mogłaby dalej żyć. Zabrano go na przesłuchanie, a następnie po opłaceniu kaucji wypuszczono do domu, zobowiązując go tylko do pojawienia się w sądzie tydzień później. Ponownie wpadł w alkoholowy maraton. Następnego dnia, czyli 29 sierpnia, wchodzi do domu swojego drugiego sąsiada Marcusa Lowa. Mężczyzna poruszał się na wózku inwalidzkim. Postanowił wymierzyć mu karę, jak sam później twierdził, za wszystkie papierosy, które od niego pożyczył. Przy pomocy noża atakuje go ponad 70 razy. Postanawia wypatroszyć ofiarę, jednak nie daje rady tego zrobić. W brzuchu mężczyzny robi jednak ogromną dziurę i wkłada w nią jedną z kul Marcusa.
Później wyłupuje mu oczy. Po wszystkim bierze papierosy i zaczyna je wkładać w oczodoły, uszy i usta. Na martwe ciało Markusa trafia jego matka. Bardzo wiele poszlak wskazuje na Arkwrighta i ostatecznie zostaje on doprowadzony na przesłuchanie. W tamtym momencie śledczy nie wiedzieli jeszcze, że zabił 3 inne osoby. Gdy Anthony siedział w areszcie, do domu Raymonda udał się lokalny funkcjonariusz policji w związku ze zgłoszonym przez niego włamaniem. Pukał kilkukrotnie, jednak nikt nie otwierał. Postanowił wejść do środka. Było tam ciemno, a w całym domu unosiła się woń alkoholu. Kilkukrotnie wołał mieszkającego tam mężczyznę. Nikt nie odpowiadał. W ciemności ciężko było mu poruszać się korytarzem. Całe mieszkanie było zaśmiecone, ale mimo to policjant ostrożnie przedzierał się do przodu. W końcu wszedł do jego sypialni. Cała była we krwi. Dostrzegł stos ubrań. Postanowił pod nie zajrzeć. To, co tam znalazł, to wypatroszone ciało pana Forda. Wtedy też zorientował się, czym były śmieci na podłodze, których unikał w ciemności. Raymond miał wyciągnięte jelita i wnętrzności. Praktycznie wszystko, co policjant omijał w korytarzu, to kawałki ciała ofiary. Jak już wcześniej wspominałem, na ciele Raymonda znaleziono ponad 500 ran kłutych. Co więcej, obok zwłok leżał roztrzaskany nóż, co wskazuje, z jak ogromną siłą oprawca musiał zadawać ciosy. Drugi nóż, który prawdopodobnie został użyty po awarii pierwszego, znajdował się w pustym brzuchu ofiary. Dowody na winę Arkwrighta nie były wtedy jeszcze wystarczające, a on sam, nie wiedząc, że znaleziono ciało jego drugiej ofiary, bawił się z policjantami. W pewnym momencie z talii kart wyciągnął czwórkę kier i rzekł: jedno już masz, trzy nadchodzą, co miało odnosić się do jednej znalezionej przez policję ofiary i trzech pozostałych ciał, których jego zdaniem jeszcze nie odnaleziono. Policja postanowiła przesłuchać jego najbliższą rodzinę po to, aby poznać jego przeszłość. Udało im się uzyskać adres domu dziadka Anthony'ego. Policjant przybyły na miejsce kilkukrotnie pukał do drzwi. Ostatecznie postanowił wejść oknem. Tam natrafił na ciało gosposi. Dziadka nie było w pobliżu. Zapytał więc sąsiadów, czy wiedzą, gdzie może przebywać. Wskazywali oni, że prawdopodobnie znajduje się on na swojej działce. Policjant udał się pod wskazany adres. Tam postanawia wejść do szopy, gdzie znajduje zmasakrowane ciało, czwartą ofiarę.
Podczas przesłuchania Anthony przyznaje się do 4 morderstw. Zaczyna też wspominać o 5. ofierze, jednak jej nigdy nie udaje się odnaleźć. Wiele wskazuje na to, że była to tylko dodatkowa historyjka, aby przedłużyć poszukiwania prowadzone przez policję. Był sądzony w Sheffield Crown Court. Nie przyznał się do winy. Próbował udawać niepoczytalnego, jednak nic mu to nie dało. Początkowo został skazany za 3 morderstwa na dożywocie z koniecznością odbycia minimum 25 lat kary. Morderstwa gosposi nie udało mu się nigdy udowodnić. Ostatecznie znalazł się na znanej w Wielkiej Brytanii liście, która wskazuje osoby stwarzające szczególne zagrożenie dla porządku publicznego, którym nie przysługuje żadna możliwość zwolnienia, tak zwana lista Whole Life Tariff. Tym samym resztki swojego życia spędzi za kratkami. Chęć zostania sławnym, chore fantazje i okropni idole. To wszystko doprowadziło do tego, że Anthony Arkwright odebrał życie 4 osobom. Nie jest na pewno tak znany jak chciał, może to i lepiej. Zdobycie sławy w tak okrutny sposób jest czymś, czego moja wyobraźnia nie jest w stanie pojąć. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie, zapraszam do lajkowania, subskrypcji i zostawiania komentarza. Na razie, cześć! Music by Eric Matyas. www.soundimage.org. Muzyka Eric Matyas. www.soundimage.org.